Dzień dobry w dniu wyborów, 13 października. Witam wszystkich. Długo się nie odzywałem, jest ryzykowne odzywanie się, dlatego że po wizerunku od razu są ataki na mnie, oni mają jakieś urządzenia, które pozwalają na identyfikację za pomocą obrazu, no ale ja już mam sposób na to w tej chwili, także zaraz po tym nagraniu, jak puszczę Gabrielowi, to wymarzę. Pozdrawiam wszystkich słuchaczy, telewidzów. Mam dla Was całą serię informacji, postaram się krótko. Koło mnie siedzi kolega, który również tak jak ja został zmuszony do jeżdżenia po Polsce samochodem. To nie byłeś ty, siedzimy koło boiska akurat i dzieciaki grają w piłkę.
No.
Potwierdzasz?
Tak, tak.
Więc kolega woli nie występować na razie publicznie, przyjdzie czas, to będzie występował. Poprosiłem go o towarzystwo, dlatego żebyście, część z Was przynajmniej nie uważała, że jestem psychicznie chory, że to tylko mnie dotyczy. Zresztą coraz chyba więcej ludzi widzi, co się dzieje naprawdę. Jak siedzieliśmy tutaj przed momentem, słyszałeś stuki w szybę, prawda?
Tak, tak, to są te implanty, no nie?
Implantują cię po prostu gdziekolwiek się nie znajdziesz, znaczą cię, to można mentalnie pousuwać, można usunąć deperhatorem. Sam jesteś użytkownikiem deperhatora. Powiedz, jak się poprawił twój stan zdrowia.
No, bardzo się poprawił. Dużo mi pomógł.
Przez to się poznaliśmy w ogóle, tak.
No, tak, tak.
Miałeś boreliozę, jakieś jeszcze inne tam schorzenia.
Aha, no.
No ale generalnie trochę przebywaliśmy ze sobą tu razem i możemy powiedzieć, że nasze dusze współpracują bardzo mocno, tworzą wspólne medytacje oczyszczające. Dobra, ale to nie jest tematem dzisiejszej informacji. Informacja dotyczy satanizmu. Nie będę wchodził w szczegóły, żeby Gabrielowi nie zamknięto kanału. Dotarłem do informacji, którą kolega też potwierdza, że bardzo dużo osób w środowisku tak zwanym ezoterycznym jest tam wsadzonych. Słyszycie ten samolot, który lata? I cały czas tak nad nami latał. Tutaj byliśmy trochę pod Warszawą
No.
i nie tylko w Warszawie, gdziekolwiek się nie znajdziemy, helikoptery, samoloty, prawda?
Tak, tak.
Mają jakiś cynk, mają jakiś znacznik, że gdzieś tu jesteśmy i obserwują teren.
<laughs> No właśnie.
No mnie zaatakowano wirusem w ogóle, dopiero co z tego wyszedłem, nie było tak strasznie. Prawdopodobnie gdyby nie to, że przechodzimy na biologię krzemową i deperhator, no to byłoby po mnie, bo ostry był atak.
No, ja już czuję ukucia tutaj, jak siedzimy, no.
A teraz, tak?
No.
No właśnie, no, igłami. Także macie problemy z głową, boli was głowa, gdziekolwiek macie bóle. Ja tam dałem informację na Facebooku, że można zrobić u mnie diagnozę, jakoś nikt się nie chce zgłosić, ale teraz wiem dlaczego. Wiem dlaczego, dlatego że większość tych, którzy się naśmiewają ze mnie na YouTubie, czy tam na Facebooku, czy gdziekolwiek indziej, to są sataniści. To są ludzie, którzy praktykują może nie tyle mordy rytualne, ale mają dostęp do energii z tych mordów. Większość z nich jest niewinna.
Ja wiem.
No, są szantażowani pewnie albo coś, no nie?
Tak. No mam takiego kolegę, który był aktorem w Stanach i no, można przytoczyć bardzo wyraźne dowody. Jest taka sama ma twarz, taki sam ma głos. Ja nie będę podawał szczegółów odnośnie tych ludzi, bo mam więcej takich osób. Hubala na przykład zdiagnozowałem, kim był Hubal. Ja znam tego gościa osobiście. I w całym oddziale Hubala jest przynajmniej są 4 osoby, które pełnią jakieś funkcje tutaj w naszym środowisku i nie umierały. Nie umierały po prostu poprzez właśnie mordy rytualne, poprzez uczestnictwo raczej w mordach rytualnych, bo mówię, to trzeba oddzielić. Kapłani, którzy praktykują to, oni są do strzału, po prostu to są ludzie, którzy odejdą. Natomiast ci, którzy przedłużyli sobie życie nieświadomie, nawet świadomie, ale bez udziału, powiedzmy, swojego ja w mordzie, no zdarzyło się, byłem tam i tą energię dostałem, mają szansę powrotu, mają szansę dalej z nami tutaj być. Muszą tylko zaprzestać swoich praktyk, muszą tylko oczyścić się, między innymi deparchator bardzo dobrze oczyszcza, dobre uczynki również. I tak jak ten kolega właśnie, aktor były, amerykański były aktor, który przez w pewnym sensie był moim przyjacielem, przez jakiś czas może jest nadal. Ja zerwałem z nim kontakt, jak odkryłem, co robi, jest przejmowany. Ci ludzie, którzy piją krew na przykład, ich bardzo łatwo przejąć. Ale co się okazało? Przejąć w sensie takim, że jest totalny mind control, ten człowiek nie wie, co robi.
No, kontrolować.
Tak. Zresztą ty masz przykład w swojej rodzinie również też tak samo, prawda?
No, były problemy, tak, też były.
Bardzo poważne, z matką miałeś problemy i nie tylko. Także to z tą moją mamą to jest w ogóle, wiesz, historia osobna, tam jest klon w ogóle, to już nie ma, o tym nie będę dzisiaj mówił. Gabriel zna tego aktora, tą osobę, która nas gościła. Potem się okazało, że mamy zaimplantowane ubrania, które nam dał, że pizza, która nas poczęstowała, była zaimplantowana, że jakieś implanty połknęliśmy i tak dalej, i tak dalej. No ale mówię, to prawdopodobnie było zrobione nieświadomie albo pod wpływem mind control. On może pamiętać, ale to nie jest jego wina. Dlatego nie chcę tych ludzi identyfikować, bo ich jest więcej. W oddziale Hubala, jak powiedziałem, przynajmniej 4 osoby zidentyfikowałem, są na zdjęciach, można to potwierdzić wahadełkiem. Wiem, że to nie jest dobra dla większości z Was diagnoza, jednak wahadełko to jest dostęp do duszy. Jeżeli masz dobre odczyty, te wskazania są perfekcyjne. Niestety są ludzie w moim otoczeniu, którzy wszystko robią, żebym mnie do tego tematu nie podchodził, próbują mnie odciągnąć, próbują mi inne tematy zastępcze wsadzić, miłość do zwierząt. No tak, ja też zwierzęta kocham, ale to nie jest w tej chwili nie jest priorytetem. Jak nie usuniemy tych ludzi, którzy praktykują mordy rytualne na ludziach, oni również na zwierzętach to robią.
No tak.
I to się dzieje właśnie. I po prostu ci ludzie próbują, co prawdopodobnie biorą w tym udział w jakimś sensie, bo ja tego nie rozumiem, dlaczego mnie odciągać od tematu, który jest kluczowy dla nas, dla naszego rozwoju, <clears throat> bo my tak naprawdę to, w czym uczestniczymy teraz, to jest sito.
No właśnie.
To jest sito, program ochronny, który odsiewa plewy od ziarna. I założę się, że nie chcecie być tymi plewami, bo my mamy pójść dalej, mamy stworzyć sobie enklawy, mamy oczyścić teren, dopiero będziemy się dalej duchowo rozwijać już w jednym wcieleniu.
No.
I apeluję do tych wszystkich satanistów, którzy brali udział w różnego typu imprezach przedłużających życie, odmładzających i nie patrzą się na to z przyjemnością, nie patrzą na to jakoś tam, tylko z konieczności się znaleźli w przypadku, żebyście z tego wyłączyli. Całkowicie. Zniknijcie w ogóle. Tak jak ja. Możecie się ze mną skontaktować również też przez maila monitorpolski@yahoo.com, ale <clears throat> muszę założyć jakiegoś jeszcze nowego, bo nie wiem, czy przechodzą te maile. <clears throat> W każdym razie bądźcie incognito. I wycofajcie się z tego, zacznijcie używać deparchatorów, które nie tylko oczyszczają z chorób, implantów, hologramów, ale również z tej złej energii. Także to jest urządzenie, zresztą to nie jest nasze, dane to urządzenie, które pozwoli wszystkim wyjść z tego impasu. My musimy być razem, jak najwięcej w tej enklawie. Ci, którzy się stali satanistami, w cudzysłowie, niech dołączą do nas, niech się oczyszczą. Dużą wiedzę mają, bo jak żyją po kilkaset lat, to dużą wiedzę mają. Mieliśmy ostatnio do czynienia z pewnym hotelarzem, który również kilkaset lat żyje. Apeluję do niego, przestań robić te draństwa, bo to nie jesteś ty. Jesteś kontrolowany. Może nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. I wiele, wiele innych osób, których spotkałem po drodze, okazuje się, że były w tym. Jedna kobieta powiedziała mi wprost, miałem regresing, okazało się, że byłam kapłanką Izydy i uczestniczyłam w tym. W pewnym momencie powiedziałem nie, nie będę tego robiła i popełniłam samobójstwo. I dzięki temu ta osoba w tej chwili z nami jest i przejdzie dalej. Wspaniała kobieta. Niestety jest tak źle, a wyszło mi, że tych satanistów na ziemi w tej chwili, no nie chcę was straszyć, ponad 300 milionów. 5% społeczeństwa. Z czego? Według moich szacunków tutaj ponad 60% przejdzie dalej. A jeżeli się ci postarają, którzy naprawdę mają coś za uszami, też mają szansę. Bo wiem, że deparchator może na nich źle zadziałać, to jest ta energia, której nie lubią, ale też mają szansę. Jesteście awatarami. Byliście duszami z wysokiego poziomu, albo dziećmi awatarów. Wasze dusze są zaawansowane. Dlaczego macie odrabiać to jeszcze wszystko? Zacznijcie być odważni, bo to bazuje na strachu, prawda? Że są ci ludzie zastraszani, też tak samo bazuje na strachu o tym, że się zacznie starzeć.
Mhm.
No właśnie, ale masz deparchator.
No.
Postarzejesz się, ale powoli się odmłodzisz potem. No trudno. Myśmy się zgodzili na umieranie normalne.
Co tu jeszcze można powiedzieć? Masz też problemy, jeżdżą samochody za tobą. Może powiedz kilka słów na ten temat.
No tak, jeżdżą za mną samochody i czuję ataki.
No ty bardzo mocno czujesz i plazmę, i ataki, prawda?
Czuję, no tak, tak.
A ty parchato też czujesz pozytywnie, tak?
Tak, pomaga mi.
Tą plazmę? No. No tak się składa, że tak naprawdę to byś nie funkcjonować ostatnio, były takie ataki bez tego, prawda?
<laughs> No na pewno, tak. No, spalanie w samochodzie też spada.
No, tylko jeździłeś trochę bez tego, do góry poszło od razu.
No tak.
Deparchatory będą nie w dużej ilości. My tutaj z kolegą zamierzamy to razem prowadzić. Chętnie widzimy ludzi, którzy dołączą, tylko musimy mieć nabywców. Wiem, że to zostało blokowane, że moje maile, moje przekazy, moje informacje zostały pousuwane z YouTube'a i z różnych środków, że nie dochodzą do ludzi te rzeczy. Postaramy się to jakoś przebić, nie wiem. Ja już mam po prostu dość tego wszystkiego, szczerze mówię, ale tobie też wyszło, że jestem jedną z najbardziej odpornych psychicznie osób na ziemi, dlatego to robię, jeszcze jakoś w miarę normalny jestem w tym wszystkim.
<laughs> Tak, tak. No. No zostałeś wybrany do tego, nie?
No, ale przede mną kilka osób znalazło się w psychiatrykach. Ci, co mieli to robić, no niestety. A do tych, którzy chcą mnie do psychiatryka wsadzić, to również apeluję, ocknijcie się, moi byli przyjaciele, i dołączcie do nas. Bo ja się na nikogo nie obrażam, uznaję rację tych, którzy mieli jakieś problemy. Jeden z moich kolegów, wiem, próbował się oczyścić, ciężko chorował. Ja nie wiedziałem dlaczego. No facet po prostu chciał z tego wyjść, no. I wyjdzie z tego. Jeden z drugim. Popierajcie Gabriela. Kanał, który według mnie jest jednym z nielicznych niekontrolowanych. Jest tak samo jak Eter, Marek, który był przejęty. Ty też uważasz, że Eter jest ok. Uważam, że jest ok. Michel, Rachel też jest ok moim zdaniem. Co do Zagórskiego nie jestem pewien. Chciałbym, żeby było ok. Nie ma możliwości sprawdzenia, ale za dużo było negacji technologii Keshe u niego na przykład. Nie zajmuje się tematami, o których ja mówię. Więc Janusz, też masz szansę dołączyć, bo jeżeli gdzieś tam brałeś udział w tym, byłeś manipulowany, to myślę, mi się wydaje, że przyjdzie moment, że będziesz ok, prawda?
No.
Masz duży, duży zasięg, dużo ludzi. Chciałeś kiedyś ze mną rozmowę zrobić. Ja nie wiem, po prostu nie wiem, co tam się dzieje w tym momencie. Co do Aleksa Berdowicza, bardzo bym chciał, żeby był z nami. Ale no tam Cyrankiewicz w przeszłości, ten wiceprezydent USA, jakieś takie dziwne ciągotki były. No nie, no może facet po prostu próbuje coś robić, nie wiem. No chciałbym, żeby był, bo ciekawe programy robi, dobrze to prowadzi, no i kurwa, wybaczajmy ludziom. Jest taki Stanisław Milewski. Zobaczcie, kto to jest. To jest rotmistrz Pilecki.
Zobaczcie na twarz. I pierdoli nam głupoty jakichś wojen galaktycznych. Nie mamy żadnych wojen galaktycznych. Jesteśmy tylko my i oni. My i oni. I bądź... Większość z was chciałabym, żebyście byli my, z nami. A oni to są ci kapłani. Ich jest około 8 tysięcy tylko. Oni muszą odejść. Będą robakami, będą karaluchami. Muszą wszystko odrobić jeszcze raz. A wy bądźcie z nami. Dziękuję, dziękuję Gabriele za to, że to puszczasz te nagrania moje. Do zobaczenia.